Połączenia telefoniczne, które mogą mieć bardzo daleko idące konsekwencje.
Izba przyjęć M S W I A, słucham.
Podłożyłem bombę. W szpitalu jest bomba.
A zapalnik z czego pan zrobił?
Zapalnik z H M T D. On jest detonowany zegarowo za mniej niż godzinę.
Nie jesteśmy w stanie ewakuować szpitala tak szybko.
To znajdźcie to szybko.
Ataki na osoby publiczne i ich najbliższych.
Twój tata nie żyje, nie oddycha. Dzwonię z jego telefonu.
Czuję wkurwienie. Telefon do mojej córki o mojej śmierci to było przekroczenie wszelkich granic.
Moją motywacją było pokazanie, że cyberpolicja jest nieudolna. Ośmieszenie jej.
Jak prowadzono śledztwo w sprawie ataków spoofingowych i czy ustalono wszystkich sprawców?
Pod okiem policji i prokuratury ten de Vilious wyprodukował na tym forum gdzieś około osiemset postów.
Jakie tajemnice kryją głęboko ukryte fora Darknetu?
Każdy ma swoją motywację, tak? Jeżeli ktoś interesuje się bezpieczeństwem ofensywnym, to może być przestępcą, owszem.
Podszywacze. Kim jest Diabolo de Vilious? Od kilku lat w Polsce cyberprzestępcy terroryzują instytucje oraz osoby publiczne. Zgłaszają fałszywe alarmy bombowe w szkołach, szpitalach, samolotach, biurach poselskich. Jedziemy do Kiszyniowa. To tu od ośmiu lat unijnym doradcą premiera Mołdawii jest Paweł Wojtunik. W przeszłości policjant pracujący wiele lat pod przykrywką, a później szef Centralnego Biura Antykorupcyjnego. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy przebywał na placówce, cyberprzestępcy w wyjątkowo wyrafinowany sposób zaatakowali jego rodzinę.
No cześć, tato.
Cześć córciu, co tam u ciebie? Wszystko okej?
Tak, tak, wszystko dobrze.
Tak?
A jak u ciebie?
Okej, pogoda ładna, wszystko w porządku. Pracujesz ciężko?
Tak, tak, jeszcze siedzę w pracy.
No dobrze.
Więc cały dzień na spotkaniach.
No dobrze. Ja w piątek przyjeżdżam. Dobra?
Super, czekam.
Trzymaj się, trzymaj się.
No, dobra, to to też się trzymaj.
Uważaj na siebie, no.
Ty też, pa, pa.
Pa, pa. Cześć, cześć, pa. Pamiętam, byłem sam wtedy w Kiszyniowie i dostałem telefon od żony, czy żyje i czy wszystko w porządku. I żona powiedziała, praktycznie krzyknęła, zadzwoń natychmiast do Ady. Zadzwoń do Ady, bo ona myśli, że nie żyjesz. I wtedy zadzwoniłem do córki. Moja córka e, No, rozpłakała się, słysząc mój głos. Okazało się, że ktoś zadzwonił do niej, wykorzystując automat telefoniczny i powiedział, że twój tata upadł, nie oddycha, nie żyje.
Spoofing telefoniczny to perfidna sztuczka polegająca na podszyciu się w telefonie ofiary pod już zapisany kontakt. Przestępcy w prosty sposób oszukują ofiary, które myślą, że odbierają połączenie na przykład od najbliższych.